Witajcie moi kochani, nie zwalniamy tempa i bierzemy się za questa numer 3, którego zaczynamy tutaj u starego Walutyna. Questik o cudownej nazwie Zagadkowa choroba. No już sama nazwa wskazuje nam, o czym będzie ten quest. Otóż stary Walery zachorował, dolega mu dziwna choroba, a my musimy go oczywiście wyleczyć. Pierwsza sprawa to jest to, że najlepsze sposoby na przeziębienia znają kobiety i udajemy się do jednej z takich oto kobiet tutaj na mapce eventowej. Jest nią niejaka Łuskoluba i pytamy się jej o sposób tutaj na przeziębienie. Ona nam radzi syrop z cebuli. No jak byłem mały, też piłem sobie taki syrop z cebuli, tam jeszcze chyba się dużo cukru dawało i on wtedy nawet był smaczny, pomimo że był z cebuli. Mniejsza o to. Lecimy szybko z mapki eventowej do Tornek, a w Tornek do Cynthii, u której kupimy 5 cebul. Tyle mamy kupić, 5, 5, 5, nie 3, nie 6, nie 15, tylko cudowne 5 cebul. Także szybko je kupujemy i wracamy z nimi z powrotem do naszej Łuskoluby. W ogóle co to za imię? Tak sobie teraz myślę, Łuskoluba. Jak oni do niej mogliby... A, dobra, nieważne. Wracamy na mapkę eventową. Łuska, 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 chodź do nas. No trochę dziwne. Dobra, wracamy do naszej Łuskoluby i dajemy jej cebulkę. Ona nam od razu daje syrop, czyli wszystko bardzo szybko się odbywa, a my z naszym syropem możemy lecieć już od razu do naszego tutaj biednego, chorego, starego Walutyna. Dajemy mu ten syrop, on go pije, my musimy odczekać minutę czy tam dwie i znowu możemy z nim rozmawiać. No i po tych paru minutach zagadujemy, lecz okazuje się, że jest z nim jeszcze gorzej, więc musimy zapytać się innej kobiety w wiosce, jaki ona ma sposób tutaj na walkę z tym przeziębieniem. Jest to Dziadu Miła, a ona nam za to radzi wywar z koziego mleka, czosnku, a do tego wszystkiego jeszcze miód spadziowy. Także musimy załatwić te wszystkie trzy rzeczy. Na początku najlepiej jest nam kupić to, co możemy kupić najbliżej, czyli jest to kozie mleko, które kupimy tutaj na mapce eventowej u oberżysty. Takie ładne słowo, czyli w oberży, a jak każdy wie, czyli w karczmie. Wchodzimy Szukamy gdzieś tego naszego głównego ziomalka, jest tutaj. I o niego oczywiście najprościej przez sklep kupujemy sobie takie kozie mleko. Następna rzecz, którą będziemy potrzebowali, jest nią czosnek. Czosnek również kupimy u Cynthii Wtornek, u której przed chwilą kupowaliśmy cebulę. Możecie, jeżeli jeszcze nie zaczęliście robić questa, to możecie kupić te dwie rzeczy naraz. Ale ja Wam też tutaj polecę od razu kupić jabłko w karmelu u tej całej dziadu Miły, ponieważ przyda nam się to, żeby wracać nam na mapkę eventową, ponieważ jest to teleport właśnie na mapkę eventową. Także jak będziecie w jakimś zadupiu po prostu, to możecie się łatwo teleportować na mapkę eventową. Tak czy tak, lecimy teraz szybko po nasz czosnek. Ja tego czosnku kupiłem dużo, dużo za dużo, bo nie wiedziałem, ile go mam mieć, więc kupiłem sobie 3 sztuki, ale jedna sztuka nam wystarczy. A do tego potrzebujemy jeszcze ten miód. Miód dostaniemy oczywiście w wiosce... Co to było? Znowu ktoś pisze na Facebooku chyba. Dobra, nieważne. Miód dostaniemy w wiosce pszczelarzy. Czyli z Ithan w dość szybkim tempie pokażę Wam szybko drogę, jak dostać się do wioski pszczelarzy. A tam oczywiście u Tobiego na kordach 6126 kupimy sobie taki oto miód spadziowy. Gdzie jest moja myszka? O kurde, myszka mi się wyłączyła, ale bieda. Ty no bez kitu, co jest z tą myszką? Dobra, my tu idziemy. A ja muszę zobaczyć, dlaczego moja myszka... O, znowu jest. Coś chyba mi USB się w komputerze rypią, że tak to ładnie ujmę. No jak widzicie, już drogę chyba do wioski pszczelarzy na szczęście będziecie pamiętać. Na zawsze. Bo już drugi raz jej nagrywać nie będę. A nie, w sumie w tym questie nie ma drugiego razu. Dobra, jesteśmy w wiosce pszczelarzy, udajemy się do małego Tobiego, który prowadzi sklep miodów za pieniążki inne niż smocze łuski. Teraz są nie łzy, tylko łuski, czyli za najzwyklejsze nasze margonemskie pieniądze. Kupujemy sobie taki oto jeden miodzik spadziowy i tym teleportem, którym wam mówiłem, że możecie kupić, możemy od razu dostać się na naszą mapkę eventową. Kiedy już jesteśmy na tej mapce eventowej, musimy udać się na jakieś ognisko, żeby to wszystko ugotować. Ognisko jest na kordach 7810, czyli jest tam w prawym górnym rogu na tym lądzie. Musimy udać się tutaj do starego Lasota, który da nam łódkę. My sobie popłyniemy tą łódką, przepłyniemy całe nasze jeziorko aż do tego momentu tutaj i wysiadamy, idziemy do ogniska, robimy to, co mamy zrobić, czyli oczywiście gotujemy, gotujemy.
◄Kfighter gotuje. Kulinarne tutaj kozie mleczko z miodem, polecam. I możemy z powrotem wrócić na łódkę i z powrotem możemy wrócić na tą główną część wioski. Czekajcie, gdzie tu się tu płynie? Nie, tu się nie płynie, tu się gdzieś płynie. O, tutaj możemy zejść. Także schodzimy i lecimy z powrotem do naszego biedaka. Miejmy nadzieję, że tym razem to zadziała. Tak, dobra. No i po chwili znowu zagadujemy do niego. Możemy pewnie od razu, ale ja zawsze zrobię chwilę przerwy. Lecz niestety to dalej nie działa. No nic, potrzebujemy kolejną kobitkę. Na szczęście jest nią... A nie, to Jantar. A to w sumie to też kobieta. Jantar. Nie no, tu ma długie włosy, ej, czekajcie. Jantar. Wygląda jak facet. Nie, wiedziała. Cholera, Jantar to kobieta, dobra. Od niej dowiadujemy się, że możemy zrobić herbatkę malinową. No dość specyficzne, dziwne i w ogóle nie wiem skąd to się wzięło, no ale herbatka malinowa. Taką herbatkę najlepiej robią babcie, a dla nas zrobi ją babcia Lenka z Podgrodzia Nithal, czyli uciekamy z mapki eventowej do Tornek, teleportujemy się do Nithal i do Podgrodzia Nithal. Jak ktoś nie ma teleportu, bo nie ma 50 levela, no to musi, jak ma 35 level, teleportować się do Eder i potem z buta do Podgrodzia, a jak ma jeszcze mniejszy level, no to niestety musi z Ithan z buta lecieć. Jak jesteśmy już u babci Lenki, no to prosimy ją o tą herbatę, ona nam mówi, że wszystko nam zrobi, jeżeli przyniesiemy jej cytrynę. Na szczęście cytrynę możemy kupić dosłownie paręnaście kratek wyżej u sprzedawczyni Rózi. No i kupujemy szybko tą cytrynę, wręczamy ją babce, ona nam od razu daje herbatę i znowu możemy wrócić na naszą mapkę eventową. Tutaj ją dajemy cytrynkę, dostajemy herbatkę, kolejny raz teleport i jesteśmy znowu na mapce eventowej. I idziemy znowu do naszego zleceniodawcy. Gdzie on jest? Tutaj. No i jak się czujesz? No ile można czekać? Dobra, dajemy mu teraz herbatkę. No ale po chwili dowiadujemy się, że to nie działa. Nie, od razu się dowiadujemy, że to nie działa i musimy lecieć do kogoś, kto się tutaj zna na urokach. Jest nim zarządca wsi. No i jego się teraz pytamy o rady, czyli na kordach 39-63 dostaniemy tutaj kolejne nasze misje. Pierwsza z nich to zdobycie dość dziwnych rzeczy, czyli źdźbło z miotły, a następnie to źdźbło z miotły on nam wsadzi do kanapki, a my ją damy naszemu biedakowi. No powiedzmy, że dość dziwne i specyficzne, no ale oczywiście my się tego podejmujemy i lecimy znowu do Ithan.
A chciałem być leniwy i się chciałem teleportować do Ithan. Ale chyba będę jeszcze bardziej leniwy i się z Tornek teleportuję kamieniem do Ithan. No bo mi wolno. Mam tych kamieni. Kiedyś ich nakupiłem od cholery. No w sumie dwa, ale od cholery. I teraz trzeba je używać. Dobra, teleportowaliśmy się do Ithan. I idziemy tutaj do baraków. I w barakach od razu szukamy miotły. A oczywiście wiadomo, że miotła jest na kordach 15, 15. Oczywiście ja to wszystko wiem. Więc lecimy na kordy 15 i 15 w prawo. A gdzie ten ziomek zniknął? Dobra, tutaj mamy starą miotłę i wyskrobujemy, aż nam wyskrobi się takie, czy tam wyskubie się takie źdźbło. No i z tym źdźbłem wracamy na naszą mapkę eventową. Znowu polecam tutaj jabłko w karmelu do użycia. No już. Chyba przez te lagi, Boże, w sensie przez ten event mi się trochę zwiesza, albo za dużo mam rzeczy otwartych. No dobra, mniejsza o to. Czekajcie, bo jak już jestem, to chociaż sam komuś pomogę. Dobra. Mówimy, że mamy źdźbło, on nam wręcza tutaj kanapkę. I z tą kanapką znowu lecimy do naszego biedaka. No ale jak zawsze wszystko okazuje się, że nie działa. Nie ma żadnej zmiany, więc wracamy do naszego zarządcy. I on oczywiście da nam kolejną propozycję leczniczą, a będą nią oczy żaby i domowa gorzałka, a on z tego zrobi coś specjalnego. No to wychodzimy z mapki eventowej i od razu kiedy wyjdziemy po prawej stronie mamy żabę. Ja wykorzystałem tą żabę i od razu z niej zwróciłem sobie oczy. Czyli zrobiłem to dość szybko. O, tutaj jest żaba, od razu zabiłem, od razu lotły mi oczy. Oczywiście żaby znajdziecie przy każdym tutaj zbiorniku wodnym Margonem. Tutaj na górze już się jedna zrespiła, nawet wtornek tych żab jest na tyle, że na pewno z nich zlocicie. A jak nie, no to niżej przy jeziorkach na pewno są wszędzie jakieś żaby. Mamy żaby, a jeszcze potrzebujemy gorzałkę, którą dostaniemy w łanach zbóż. Też u oberżysty. Kupujemy po prostu najzwyklejszą tutaj domową chyba gorzałkę. O, jest ta domowa gorzałka. I oczywiście znowu używamy tego teleportu, który serdecznie polecam. I jesteśmy na mapce eventowej. I znowu lecimy do naszego tutaj zarządcy. On nam z tego robi cudowny wywar, a my z tym wywarem wracamy do starego Walutyna i tym razem... Czekajcie. Dobra. To niestety nie działa. Czyli znowu wracamy do zarządcy I tym razem ma dla nas sposób inny, który nie będzie wymagał od nas żadnych rzeczy, tylko tyle, że możemy sobie posłuchać, że jest on dość ciekawy, ponieważ będzie musiał sobie tutaj wywiercić dziurę w drzewie, chuchnąć do środka, szybko zatkać korkiem, krzyknąć. No takie dosyć dziwne. No ale oczywiście wracamy do naszego starego i mówimy mu o tym wszystkim. No i on to idzie zrobić, a my musimy poczekać parę minut, tutaj jest napisane, że 5 do 10 na efekty tego kolejnego sposobu. No to nie pozostaje nam nic innego, jak chwilę poczekać. I po tych 5 minutach niestety okazuje się, że jest na nas wściekły, że musiał to robić. Obraża się. No, stwierdzi, że to głupota po prostu była. A my znowu zostajemy, że tak powiem, w dupie i musimy jakoś jeszcze temu zaradzić. Lecimy do naszego zarządcy i dowiadujemy się od niego, że została tylko jedna rzecz, którą jeszcze możemy zrobić, a jest nią oczywiście przemoc. Będziemy musieli użyć naszej siły, czyli będziemy musieli zabić 33 chorobniki. Może one są tutaj na mapce eventowej, ale ja dla świętego spokoju poszedłem na mapkę Uroczysko, czyli od Ithan do Zniszczonego i w lewo do Uroczyska. I tutaj mam 8 sztuk takich tych chorobników i je sobie spokojnie na tam 4-5 tur pozabijam i po prostu w międzyczasie jeszcze coś zdążę porobić. Bo zauważyłem, że to jeszcze nikt chyba nie ogarnął tej miejscówy i prawie nikogo tutaj nie ma, albo jest ich na tyle dużo, że nikt tutaj nawet nie przychodzi, bo też słyszałem, że na mapce eventowej się jakoś szybciej respią, nie wiem, czy to prawda. No ale tak czy tak wszystko tutaj łatwo możemy zrobić. Także to teraz sobie pozabijam. No mówię wam, wokół tego jeziorka jest ich sztuk 8. No i oczywiście na podstawie tych 8 sztuk parę razy sobie pochodzimy i będziemy mieli już wszystko z głowy. 6, nie, to już był chyba 7, to teraz 8, no. Chyba więcej ich nie ma na tej mapce, czyli potrzebuję 4, pewnie ktoś się pojawi, no to z 5 takich przejść będę musiał zrobić, to już chyba żadnych nie ma. Ale przy innych jeziorkach też na pewno są, także możecie sobie szukać jak chcecie. Czyli nie pozostaje nam nic innego, jak zabijać te chorobniki. Także zwracam za chwilę. No i oczywiście po wszystkim mamy już zabite, możemy wrócić do naszego biednego chorego. No i oczywiście to już jest koniec naszego questa. Ja tylko chciałbym jeszcze podziękować graczu o niku Cichy, który jako tako Wiedział wszystko szybciej ode mnie i dzięki niemu mogłem szybko zrobić tego questa, bo na forum nie było tych informacji, a dzięki temu, że on te informacje dał, to ja mogłem wam te informacje przekazać, czyli dzięki niemu mogłem szybciej skończyć naszego questa, także dziękuję, pozdrawiam. A my odebraliśmy nagrodę. Oczywiście to jest neutralna jakaś tam pamiąteczka, waluta eventowa. No i to tyle, bierzemy się zaraz za kolejne questy, także do zobaczenia.